Wszystkich podróżnych. Jestem przekonany, że dzięki P K P S A Jarocin, Polskie Koleje Państwowe zafundowały Jarocinowi i mieszkańcom i podróżnym wspaniały obiekt, przywróciły ten obiekt do świetności. Ja w odróżnieniu do moich młodych przyjaciół pamiętam, jak ten obiekt wyglądał i dzisiaj mogę tylko głęboko się kłaniać w stronę pani kierownik projektu, yy, jako przedstawiciela P K P S A, yy, za to, że Jarocin, Jarocinowi przywrócono przepiękny, zabytkowy obiekt, który jest świadkiem zmian i rozwoju Jarocina na, na przebiegu, słuchajcie, prawie trzy, no, trzech wieków. Yy, jeszcze raz chciałem podziękować głównemu inwestorowi i, i szanowni Państwo, to była jedna z pierwszych moich decyzji jako burmistrza, kiedy otrzymałem zapytanie ze strony P K P S A, czy gmina Jarocin jest zainteresowana, czy wykorzysta część tego obiektu na cele publiczne. To był warunek, aby te środki również tutaj się pojawiły. No, nie mogło być innej decyzji burmistrza, który jest jarociniakiem z, z krwi i kości, i taką decyzję podjąłem. I dzisiaj możemy się tylko cieszyć, że przede wszystkim podróżujący do pracy, wyjeżdżający i przyjeżdżający do Jarocina festiwalowicze będą mogli w tak przepięknych murach oczekiwać na nieopóźniające się pociągi. Yy, Jeszcze raz podziękowania, gratulacje dla wykonawców, gratulacje dla inwestorów i szczególne gratulacje dla kierownika projektu.
Wielkopolski konserwator e, zabytku odebrał obiekt bezusterkowo. E, był bardzo zadowolony z, z tego, jak to zostało zrobione. E, zapowiedział, że zostanie zgłoszony do konkursu. E, nie wiem jakiego, natomiast takie deklaracje składał, więc e, myślę, że to tym bardziej jest e, dobra informacja dla mieszkańców Jarocina, e, bo Jarocin jeszcze może zaistnieć.
Częstujcie się, kochani. Podróżnych z najmłodszymi zapraszamy do naszego stanowiska do